Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
What a beautiful secret revealed.
Cóż za piękna tajemnica została ujawniona.
It's the gospel of grace.
To Ewangelia łaski.
It's the only gospel that exists.
To jedyna Ewangelia, jaka istnieje.
And then he says that we, the Gentiles or the non-Jewish believers,
Paweł mówi, że my, poganie, nieżydowscy wierzący,
that we've become these co-heirs through union with Jesus.
staliśmy się tymi współdziedzicami poprzez zjednoczenie z Jezusem.
Now here is an important truth, an important message in here for you.
Tutaj jest ważna prawda, ważne przesłanie dla ciebie.
Look, you have been made a co-heir through the union with Jesus.
Zostałeś współdziedzicem przez zjednoczenie z Jezusem.
What are the important truths here?
Jakie są tutaj ważne prawdy?
Number one, nothing has made you a co-heir, only your union with Jesus.
Po pierwsze, nic innego nie sprawiło, że stałeś się współdziedzicem, tylko twoje zjednoczenie z Jezusem.
You can be a good person or a bad person.
Możesz być dobrym lub złym człowiekiem.
You can be a criminal or you can be a nice guy who never did much wrong.
Możesz być przestępcą lub miłym facetem, który nigdy nie zrobił nic złego.
The only thing that will make you co-heir is your union with Jesus.
Jedyną rzeczą, która sprawia, że jesteś w jedności, jest twoje zjednoczenie z Jezusem.
And that happened through faith in what he did.
Stało się to poprzez wiarę w to, co On uczynił.
But my dear friends, there is such a big gap in what is a biblical truth and what is the experience of people.
Ale moi drodzy przyjaciele, istnieje tak wielka przepaść między tym, co jest prawdą biblijną, a tym, co jest doświadczeniem ludzi.
Can I tell you something?
Czy mogę wam coś powiedzieć?
God is not happy when there is a gap.
Bóg nie jest szczęśliwy, gdy istnieje luka.
There is not supposed to be a gap with what is the biblical truth and what is our experience.
Nie powinno być rozdźwięku między tym, co jest prawdą biblijną, a tym, co jest naszym doświadczeniem.
Christian life is all about experience. It's not about Bible knowledge.
W życiu chrześcijańskim chodzi o doświadczenie, a nie o wiedzę biblijną.
Think about how much Bible knowledge is there preached all over the world that people never experience.
Pomyśl o tym, ile jest wiedzy biblijnej głoszonej na całym świecie, a ludzie nigdy jej nie doświadczają.
And the sad thing is those who preach it don't live it either.
Smutne jest to, że ci, którzy ją głoszą, również jej nie doświadczają.
I walked into a conference once here in Brazil,
Pewnego razu wszedłem na konferencję w Brazylii.
and I was one of the two speakers.
Byłem jednym z dwóch mówców.
And the other man who walked in is probably one of the best Bible teachers I've ever met in my life.
A drugi człowiek, który wszedł, jest prawdopodobnie jednym z najlepszych nauczycieli Biblii, jakich kiedykolwiek spotkałem.
A genius.
Geniusz.
He knows every verse in the Bible, I think. <laughs>
Zna chyba każdy werset w Biblii.
And as he walked into the conference, I realized he was limping.
Kiedy wszedł na konferencję, zdałem sobie sprawę, że on kuleje.
So I went and hugged him and greeted him.
Poszedłem więc, przytuliłem go i przywitałem.
And then I said, I would like to pray for you to be healed.
A potem powiedziałem: chciałbym pomodlić się o twoje uzdrowienie.
He said, when I was running, I injured my muscle.
Odpowiedziałem, kiedy biegałem, zrobiłem sobie coś z mięśniem.
And he told me he doesn't want me to pray for him.
Powiedział mi, że nie chce, abym się za niego modlił.
He said, it's okay, it'll get better one day.
Powiedział, w porządku, pewnego dnia będzie lepiej.
I said, you know the Bible, lay your hands on the sick, the sick shall be healed. I want to pray for the healed right now. He didn't let me.
Powiedziałem, znasz Biblię, kładź ręce na chorych, a będą uzdrowieni. Chcę się teraz pomodlić o uzdrowienie. Nie pozwolił mi.
He told me he's never seen a miracle when he prayed for anybody.
Powiedział mi, że nigdy nie widział cudu, kiedy modlił się za kogokolwiek.
I had to accept that.
Musiałem to zaakceptować.
But look, you are in union with Jesus.
Ale spójrz.
It's a biblical truth that nobody can change.
Jesteś w jedności z Jezusem, to biblijna prawda, której nikt nie może zmienić.
But are you experiencing this?
Ale czy ty tego doświadczasz?
Even though you are a co-heir, it could be that you never touch your inheritance like the older son.
Nawet jeśli jesteś w jedności, może się zdarzyć, że nigdy nie dotkniesz swojego dziedzictwa, tak jak starszy syn.
He had everything and yet enjoyed nothing.
Miał wszystko, a jednak nie cieszył się niczym.
So how can you enjoy all of your inheritance?
Tak więc możesz cieszyć się całym swoim dziedzictwem.
You have to have true appropriating faith.
Musisz mieć prawdziwą wiarę biorącą w posiadanie.
Faith that grabs this truth.
Wiarę, która chwyta tę prawdę.
So here's how you do that.
Oto jak to zrobić.
You stop asking God for things.
Przestajesz prosić Boga różne rzeczy.
You say, Jesus, I'm one with you. Thank you.
Mówisz, Jezu, jestem jedno z Tobą, dziękuję Ci.
And then you say, because I'm one with you, everything that belongs to you belongs to me. Thank you.
Następnie mówisz, ponieważ jesteśmy jedno z Tobą, wszystko, co należy do Ciebie, należy do mnie, dziękuję Ci.
And then you begin to act.
Następnie zaczynasz działać.
Go act like you are full of the most incredible inheritance that's already been given to you, because you are full of it.
Zachowuj się tak, jakbyś był pełen najbardziej niesamowitego dziedzictwa, które już zostało Ci dane, ponieważ jesteś go pełen.
It is so sad how much has been given and how few people experience.
To takie smutne, jak wiele zostało dane, a jak niewiele ludzi tego doświadcza.
So it doesn't matter how much this is in the Bible and how much I teach it to you.
Nie ma znaczenia, jak wiele jest o tym w Biblii i jak wiele o tym nauczam.
You can only experience this if you rise up finally and say, I'm one with Christ, everything that he has is mine, and that's how I'm going to live from now on.
Możesz tego doświadczyć tylko wtedy, gdy w końcu powstaniesz i powiesz, jestem jedno z Chrystusem, wszystko co On ma jest moje i odtąd tak będę żył.
May this become the experience of every Christian who listens to this.
Oby stało się to doświadczeniem każdego chrześcijanina, który tego słucha.
And then he finishes.
Następnie kończy.
And you have now become members of his body, one with the Anointed One.
I staliście się teraz członkami Jego ciała, jedno z pomazańcem.
Incredible.
Niesamowite.
Look, my body has many members.
Spójrz. Moje ciało ma wiele członków.
My body has all sorts of body parts.
Moje ciało ma różne części ciała.
The nutrition reaches every part of the body.
Odżywianie dociera do każdej części ciała.
Everything is interconnected.
Wszystko jest ze sobą połączone.
And this is exactly the same thing.
I to jest dokładnie to samo.
You are totally interconnected with Jesus Christ himself as the head of that body.
Jesteś całkowicie połączony z samym Jezusem Chrystusem jako głową tego ciała.
So begin to Declare it, begin to speak it, begin to dream it.
Więc zacznij to deklarować, zacznij o tym mówić, zacznij o tym marzyć.
You know, when I was a teenager, I had an accident and injured my back.
Kiedy byłem nastolatkiem, miałem wypadek i doznałem urazu kręgosłupa.
I messed up my discs.
Uszkodziłem dyski.
And I lived for decades with pain.
Przez dziesięciolecia żyłem z bólem.
I prayed for people and they got healed, but I lived with pain every day.
Modliłem się za ludzi i oni byli uzdrawiani, ale ja żyłem z bólem każdego dnia.
One day I went to bed
Pewnego dnia położyłem się do łóżka i zacząłem myśleć.
and I began to think, I'm one with Jesus.
Jestem jedno z Jezusem.
I'm one with Jesus.
Jestem jedno z Jezusem.
And Jesus doesn't have an injured back.
A Jezus nie ma bólów pleców.
Therefore, I don't have an injured back.
Dlatego ja nie mam bólu pleców.
I'm one with Jesus.
Jestem jednością z Jezusem.
And I fell asleep like this.
Zasnąłem w ten sposób.
And I woke up healed.
I obudziłem się uzdrowiony.
Woke up with a perfect back.
Obudziłem się z doskonałymi plecami.
So dream it, declare it, speak it, confess it. You are one with Jesus.
Więc śnij o tym, deklaruj to, mów to, wyznawaj to, jesteś jednością z Jezusem.
And I'll see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.